Cześć kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie na moim kanale Kolor i Kropka Scrapbooking. Dzisiaj przychodzę do Was z kartkami. Są to kartki świąteczne, zimowe i przychodzę do Was z tymi kartkami po to, żeby Wam pokazać, jak one wyglądają po otwarciu, z każdej strony, jak one się prezentują. Przede wszystkim chciałam Wam pokazać materiały, z których je wykonywałam, czy narzędzia, którymi się posługiwałam podczas wykonywania tych kartek. Chciałam Wam, Was też zainspirować do stworzenia własnych kartek dla najbliższych szczególnie. Natomiast ja sobie wyznaczyłam taki trochę challenge i każdego dnia grudnia do dwudziestego czwartego włącznie postanowiłam, że będę umieszczać na Instagramie jedną kartkę. Te kartki są już na Instagramie, także możecie je sobie pooglądać i pośledzić mnie. Link do mojego Instagrama pod filmem w opisie. I też chciałabym Wam pokazać właśnie, jak różne kartki można wykonać. A ten challenge związany też jest z tym, że nie wiedziałam, co mam zrobić ze ścinkami z kolekcji, na przykład z których robiłam albumy zimowe, czy inne prace i gdzieś tam te kolekcje mam po części już wykorzystane, więc stwierdziłam, że po prostu wykorzystam je do wykonywania kartek takich świątecznych. I pierwsza kartka to jest bardzo, bardzo prosta karteczka w kolorach czarno-białym. I tak chciałabym, chciałam, żeby ona właśnie została na czarnej bazie. To jest kartka, która powstała w stu procentach z wykorzystania kart do journalingu. Ja akurat te karty kupiłam jeszcze w Family Portraits. To jest akurat zestaw pod nazwą Nordic. Także ona fajnie mi tutaj zapasowały. One są naturalnego rozmiaru, ja ich nawet nie docinałam. Zobaczcie, tak samo tutaj po otwarciu bardzo proste formy graficzne, które ja też, jeżeli śledzicie mój kanał, to wiecie, że ja lubię. Tutaj również, tutaj zrobiłam mini kieszonkę po to, żeby właśnie móc włożyć tego taga. I to jest tag, chcę Wam też pokazać, który udało mi się kupić w sklepie Action w takim zestawie. I to jest zestaw, to są takie tekturkowe zawieszki, prawdopodobnie do prezentów. Ja bardzo fajne są, polecam, ponieważ jest super gramatura, trzysta gram, także są sztywne, w trzech kolorach i jest ich sporo. Także na pewno gdzieś tam w kolejnych pracach będziecie mogli z pewnością je zobaczyć. Mają fajny wzór, zobaczcie, który jest mega uniwersalny i można go wykorzystać naprawdę w różnych pracach.
I do tego sznureczek biały na tagu. I tył również prosty. Kartki, także taka mega prosta kartka. Tutaj mamy akurat front z tym jelonkiem, natomiast tutaj jeszcze, żeby ta kartka nie była aż tak płaska, to mamy tekturkę, która jest potuszowana na czarno. Powiem Wam szczerze, że nie, nie powiem Wam, jakiej firmy jest ta tekturka, ponieważ dostałam ją chyba jako jakiś bonus przy zamawianiu jednej z paczek. No i tutaj mamy też napis Wesołych Świąt podniesiony właśnie na tej tekturce i, i tam delikatnie na kosteczkach trzy D. Także pierwsza bardzo prosta kartka do wykonania dosłownie w pięć minut. Co mamy dalej? Dalej mamy zestaw takich dwóch kartek. Ja je nazwałam kartki w stylu amerykańskim. I to są kartki, które zostały wykonane z, na bazie kolekcji od Craft Sensation Christmas. Jest to kolekcja foliowana, co prawda tutaj akurat tego nie widać, ale już w tej drugiej kartce owszem. Mamy tutaj papiery, które są foliowane. O, zobaczcie, widać. Napis też jest foliowany i tył te choineczki też. Także lubię też właśnie te kolekcje, które są po części foliowane, dodają troszeczkę charakteru w tych kolekcjach. Ta kolekcja była dość prosta, też się bardzo długo zastanawiałam, co zrobić z tej kolekcji i tutaj akurat w przypadku tej karteczki wykorzystałam po prostu kartę z kolekcji. Taki samochód. Ta karta jest podniesiona na taśmie trzy D i podklejona papierem też skrapowym z kolekcji. W środku bardzo prosta, można białym pisakiem napisać życzenia, pisakiem czy, czy długopisem, cienkopisem. I tył karteczki. Już Wam tu, nie wiem czy... O! Też wycięte wykrojnikiem kółeczka i też element z kolekcji. I piękna krata, która mi się właśnie też tak kojarzy bardzo z takimi świętami w stylu amerykańskim. Także bardzo prosta kartka, tym razem na bazie takiej kremowej. A właśnie do kompletu była stworzona kartka taka troszeczkę podłużna. I tutaj jeszcze też wykorzystywałam takie półkamyczki. Też one są, też je kupiłam w sklepie Action. Zobaczcie, one są fajne. Ja akurat wybrałam sobie zestaw z, w takich bardziej neutralnych kolorach. One są też w trzech rozmiarach, mniejsze, średnie i większe. Fajnie się bardzo prezentują na różnych pracach.
I tutaj właśnie też wykorzystana jedna z tych, jeden z tych kamyczków. Element wycięty z kolekcji, w zasadzie bardzo prosta kartka, docięty tylko papier skrapowy, podklejony na papierze bazowym. Miejsce, zobaczcie, na wklejenie bądź wpisanie życzeń. No i tył kartki też bardzo prosty. Także naprawdę kartki, które naprawdę jest w stanie wykonać każdy. Kolejna kartka. To jest kartka, która została wykonana też z kolekcji od Craft Sensation. I ta kolekcja no, jest bardzo mi bliska, bo już któryś raz po nią sięgam. Jest to kolekcja Fancy Christmas Party od Craft Sensation właśnie, też duża kolekcja. Gwiazdki są z Pepco. Dodatkowo napis, tekturka, też potraktowany tuszem, żeby tak był zbliżony kolorystycznie do, do, do kolorów tych tutaj wykorzystanych na papierze skrapowym. Ten brokat pięknie się mieni. Dodatkowo tutaj mamy taki środeczek kwiatuszka i to jest, już Wam pokazuję, to są ćwieki dekoracyjne z D P Craftu, które ja bardzo często wykorzystuję. Nie powiem Wam, z, której, z którego zestawu. To są te zestawy. Ja bardzo lubię te, te ćwieki, bo one naprawdę dodają mega uroku i ten, czy album, czy kartka naprawdę wydają się mega wykończone i to jest taka jakby biżuteria, czy dla kartki, czy, czy dla albumu. Także ja bardzo lubię to wykorzystywać. I też tutaj na płasko przyklejony papier skrapowy, baza z papieru kraftowego, standardowy taki rozmiar kartki, przynajmniej których, które ja robię, czyli dziesięć na dwadzieścia jeden centymetrów. A w środku mamy tutaj miejsce na wklejenie bądź wpisanie życzeń i wycięte elementy właśnie z arkusza z kolekcji. No i też krata, trochę taka kartka bardziej męska, chociaż niekoniecznie, ale bardzo lubię tę kolekcję. Zobaczycie, że na pewno do niej wrócę i też Wam coś pokażę innego z tej kolekcji. No i kartka mikołajkowa, która była udostępniona na Instagramie właśnie szóstego grudnia. Też prosta kartka. Forma, format czternaście na czternaście centymetrów. Tu z jednej strony zaokrąglona i to zaokrąglenie było wykonane takim dziurkaczem. I prosta z tego względu, aha, i już Wam mówię, to jest kolekcja też Christmas. Jeżeli chodzi o kolekcje zimowe od Craft Sensation, oni często tę kolekcję nazywają Christmas. Ja nie jestem w stanie Wam powiedzieć, z którego to jest roku, ponieważ tam nawet nie ma daty produkcji, więc nie jestem w stanie Wam powiedzieć, z którego roku jest ta kolekcja. Ale w fajnym, tak, te papiery mi akurat przypasowały, bo tak mi się skojarzyły świątecznie, mikołajkowo, właśnie z takim śnieżkiem.
Mamy Mikołaja, taki świąteczny słój, podwyższenie właśnie na kosteczkach trzy D. W środku prosta kartka. Ja tutaj akurat zastosowałam mini kopertę, kółeczko z wykrojnika, na przykład na jakiś załącznik prezentowy. I z tyłu też bardzo prosta kartka wykończona. Ok. Jedna kubka za nami. Kolejna. To na pewno poznajecie tą kolekcję. To jest kolekcja od P trzynaście, The Four Seasons Winter. Duża kolekcja, z której korzystałam przy wykonywaniu albumu dla Was, albumu zimowego, który jest dostępny na moim kanale. Są też do-, dostępne tutoriale, jak wykonać ten album. I to są kawałki, które mi pozostały właśnie z tej kolekcji. Tutaj mamy napis Magicznych Świąt Bożego Narodzenia, podklejony na papierze lustrzanym złotym. Magicznych Świąt Bożego Narodzenia. I tutaj mamy wykorzystanie właśnie elementów wyciętych, ponieważ ja sporo tych, ja wycięłam wszystkie przy robieniu albumu, ale nie wszystkie wykorzystałam, więc tutaj mamy pokazane, jak można te elementy z kolekcji też wykorzystać właśnie w kartkach i mamy taką kompozycję stworzoną w środku w kartce. I tutaj mamy miejsce na wpisanie życzeń bądź wklejenie i akurat tutaj jeszcze wykorzystałam dziurkacz taki brzegowy, który też bardzo lubię. To jest ten dziurkacz, żeby ta kartka troszeczkę inaczej wyglądała. I papier skrapowy z kolekcji, baza kraftowa, a tył bardzo prosty z elementem wyciętym z kolekcji. Także też kartka naprawdę, która jest do zrobienia na szybko. No i tutaj kolekcja, z którą miałam trochę problem. To jest kolekcja również od Craft Sensation. I to jest kolekcja Traditional Christmas. Kolekcja trudna, ponieważ wzory w tej kolekcji są bardzo duże, trudne do wykorzystania, mało jest elementów, w zasadzie w ogóle nie ma elementów do wycięcia, nie ma jakichś elementów dekoracyjnych, także jest, kolorystyka też jest bardzo zgaszona. Ciężko mi było, powiem Wam szczerze. No i wpadłam na pomysł, że zrobię taką kartkę. To nie są elementy wycięte z kolekcji, bo oni przynajmniej do tej pory nie stosowali takich arkuszy z elementami do wycięcia. Ja Wam pokażę, jak wyglądała strona, proszę. Tak wyglądała strona z, z kolekcji. I postanowiłam, że po prostu potraktuję to jako elementy, które mogę wyciąć. I właśnie z nich wykonałam tą kartkę. To jest kartka warstwowa, może odrobinę trudniejsza niż te poprzednie. Kilka elementów jest po prostu podniesionych do góry.
Delikatnie jest tutaj zmieniony, zobaczcie, kształt tej kartki. O, może... O! Czyli mamy troszeczkę inny kształt, nie taki standardowy. Mamy święta, napis. W środku też bardzo prosto. Zobaczcie, jakie duże elementy. Ciężko naprawdę e, zrobić, e, zestawić mm, te papiery i zrobić e, coś fajnego. Na pewno się oczywiście da, natomiast jest to kolekcja mega trudna. Przynajmniej według mnie. Kolejna karteczka z przepięknych papierów od Scrap and Me. Kolekcja Holly Jolly Christmas. I jak zobaczyłam te deski, to oczywiście musiałam zrobić z tego kartkę. Uwielbiam kolor niebieski. To są elementy wycięte z kolekcji. Napis jest również z kolekcji, podniesiony na kosteczkach trzy D. Tutaj do zrobienia dziurek wykorzystałam dziurkacz od We Are Memory Keepers, ale korzystałam z tego, zobaczcie, mniejszego, z tych, z tych mniejszych dziurek. No i do tego sznureczek w kolorze złota. I tutaj również mamy, zobaczcie, te ćwieki dekoracyjne od D P Craftu. No uwielbiam. No i papier lustrzany pod napisem. Też prosta kartka. Tutaj mamy z kolei wycięcie, które wykonałam, jeszcze raz pokażę, tym dziurkaczem i to jest ta część, która wykonuje właśnie takie wcięcia. Też go bardzo lubię i też go już nieraz wykorzystywałam. A w środku mamy docięty papier skrapowy z kolekcji i gwiazdeczka na końcu. Także też bardzo prosta kartka. Tutaj te gwiazdeczki podklejone na kosteczkach trzy D, żeby troszeczkę tą kartkę urozmaicić. No i jest jeszcze jedna kartka. Wydaje się prosta. To jest shaker. Tu może ja Wam trochę przybliżę. To jest shaker z wykorzystaniem kalki, z napisem świąteczne życzenia. W zasadzie kartka czarno-biała i w takiej kolorystyce chciałabym ją pozostawić. Ona w środku jest, zobaczcie, też czarno-biała z wykorzystaniem papieru od Craft Sensation. Ten papier czarno-biały jest z kolekcji nieświątecznej, bo to jest kolekcja Flower Power, ale szukałam jakiejś kolekcji, gdzie byłoby użyte właśnie dwa kolory, czyli czarny i biały. No i tak mi tutaj ta akurat przypasowała, delikatnie, żeby gdzieś tam wychodziła spod tej ramki. Prosta bardzo kartka, shaker zrobiony przeze mnie w takiej ramce. Tutaj wykorzystałam, słuchajcie, taki żelopis biały do wykonania tego przeszycia, bo jakoś tak mi coś tu brakowało. Natomiast cała ta kompozycja kamieniczek wykonana została przeze mnie ręcznie.
Zobaczcie, i już Wam mówię, co wykorzystałam do stworzenia tych kamieniczek. Ja korzystałam z trzech, z trzech cienkopisów. To są cienkopisy, już Wam tu pokazuję na zbliżeniu. Nie wiem, czy ktoś z Was rysuje, ale może tak. I też używa, to są mikrony. Ja je bardzo lubię. Od Sakura, to są cienkopisy Archival Ink, także one nie blekną, nic się z nimi nie dzieje, są wodoodporne. Różne grubości. Ja korzystałam z trzech, zero zero pięć, zero trzy i zero osiem. zero zero pięć to jest ten najcieńszy, czyli te delikatne kreseczki tutaj przy tworzeniu jakby całej kompozycji. W niektórych miejscach jest użyty zero zero trzy i zero osiem na obrysie całej tej kompozycji. Także tak to wygląda. Wcześniej korzystałam też z zigów. Tutaj akurat Wam pokażę. To, to są zigi, które kupiłam ponad dziesięć lat temu i ja z nich dalej korzystam. Także naprawdę mega, one też są um, wodoodporne. Nawet jest napisane for driving and scrapbooking. Także nawet te ponad dziesięć lat temu nie wiedziałam, że do tego mi się przydadzą. Tutaj akurat mamy dwie chyba zero jedynki. I do tego tutaj oczywiście są wykorzystane gwiazdeczki, cekiny w kolorze białym, srebrnym i w środku też znajdują się mikrokulki. Ja akurat korzystałam z mikrokulek od Sztuki Zdobienia, półmilimetrowe, maleńkie, ale są piękne, bo one też fajnie, fajnie tutaj się przemieszczają i przemieszczają też te cekiny, także super i fajny odgłos, nie wiem, czy słyszycie. Piękna kartka, na pewno zostanie komuś wręczona. I to jest w zasadzie wszystko, co chciałam Wam dzisiaj pokazać. Śledź, śledźcie mnie koniecznie na Instagramie, na, na fanpage'u. Linki w opisie do filmu. Zobaczcie, tych kartek już trochę powstało. No cóż, trzymajcie za mnie kciuki na pewno, żebym dotrwała z wykonywaniem tych kartek do dwudziestego czwartego grudnia. No i śledźcie mnie koniecznie na kanale i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!